Jebnąłbyś trójkąt z bandurą Dzinoldem za $3000? No Natano, trochę późno się zgłosiłeś z propozycją, bo jesteśmy po.
Żaden z braci nie jest.
Gdybym wiedział, że jest taka oferta, to byśmy poczekali.
Suka jak bez pożera je w Kielcach.
Dzisiaj, widzowie, jest stream pełen niespodzianek, ponieważ Ditka pojechała po prezent na Dzień Chłopaka, ale nie chcę powiedzieć, co to jest, więc może to będzie jakiś chip and days i będziemy robić z nim yo i świętować Dzień Chłopaka. O, ale mi wyskoczył kurwa shot od razu. Bagieta atakuje rywala, awantura face to face. Nie omieszkam tego nie sprawdzić, tak? To ten Robalini? No ja akurat czasami oglądam jego live na TikToku, bo on śmiesznie troluje tych ludzi, a że ja jestem koneserem TikTokowych streamów, często zbanowanym po 5 minutach, nawet kurwa dwóch wiadomości dobrych nie zdążę wysłać i zostaję zbanowany. Karma? No dobra, ale ja piszę obraźliwe wiadomości, no to nie jest taka karma, to nie jest ban za nic, nie? To są pytania, które <laughs> nie pochwalę się, co tam piszę. Różne pytania, na przykład kiedy z bidula wyskakujesz, albo ile renty i to kończy się to szybkim banem. Gdzie ta awantura? A, na face to face.
Face to face.
Wow! Wow!
Chuja prawda! Jestem silny! Jestem kurwa dzik!
Wow, jak Bagietson stoi, a i myślę, że Bagietson na szpilkach by dobrze popierdalał, nie? Chuj, patrzcie ten układ tej stopy. Przecież to jest kurwa idealny układ pod szpilę. <laughs>
Kurwy!
Upośledzony!
Ło, kurwa!
Zamknij pizdę, szmat!
Ogień! Ogień kurwa!
Kurwa, bieg!
Robalini, zatrzymaj się na chwilę. Powiedz mi, jak czujesz się
Wow, wow, wow! Dziękuję za 9. miesiąc, Szemi. Duszenie, duszenie! Ale Kongo.
w tym pojedynku? Na pewno nie przemówią słowa, tu będą przemawiać pięści. Bardzo dziękuję. Bagieta, Robalini, już jutro!
Rozkurwiam cię kurwa jutro! Drobny mak kurwa!
Aha. No co, no zobaczymy. Zobaczymy, co się wydarzy. A może zanim...
Witam geja.
Witam serdecznie. Może zanim obejrzymy coś na YouTube, są jakieś szoty warte uwagi. Czy ktoś może nadesłać jakiś shot z portalu Twitch TV? <laughs> Bandura co robi?
Moja reakcja na to.
Co on robi?
Moja reakcja na to.
Chyba kurwa zębami wygryzał ten. Wygryzał te kurwa tłuste, co on wpierdala i potem paluchy na myszkę kładzie.
Wychowane.
Dałbyś, robiłbym ci loda.
Wyobraź sobie dziecko, które jest wychowane przez ciebie i przeze mnie?
Ale zrobiła ci Agata kiedyś loda, jak miałeś streama?
Okłamujesz nas. A my cię tak szanujemy.
Wychowane.
Dałbyś, robiłbym ci loda.
Wyobraź sobie dziecko, które jest wychowane przez ciebie i przeze mnie?
Ale zrobiła ci Agata kiedyś loda, jak miałeś streama?
Nie mogę.
Nie, myślę, że Bandura i dzinold powinni zostać parą ogólnie, nie? Serio. Kibicuję im. Bandura rzut myszką.
Merghani,
Ło kurwa! Ale rzut! <laughs> To jest taki dzieciaczek, nie? Patrz, jaki to jest kidosek. A i muszę się teraz rzucić myszką. On jest taki dziecinny. Ja na przykład nigdy tak nie zrage'owałem.
Merghani, Merghani.
<laughs> Nie no, rage'uję, ale bardzo mocno słownie, tak? Ale nie żeby niszczyć tu sprzęt, szczególnie, że to sprzęt od wspaniałej firmy. Mam te banery jeszcze z SteelSeries? A, co ja będę się tutaj kurwa rozwodził, no. Firma jak firma. <laughs> Żartuję, gram i naprawdę jest kurwa wspaniale. Zobacz, jaka bezprzewodowa klawiatura. Najszybsza, 10 tysięcy złotych earningsów mam już wbite na tej klawiaturze. A to dopiero początek. Bandura ostro o nafci.
Dziwka.
Tu jest granat.
Hej, nawcia.
Dziękuję za szósty miesiąc.
Dziwka.
Tu jest granat.
Hej, nawcia.
Aha, to ładnie to na się
Ale dzicz. Myślę, że mam taki kurwa watch time nabity z Ditki konta na Meduzie, że to jest chujnie. U mnie w domu leci ciągle stream z Orc Fortress. <laughs> Jest to kurwa mega mocne. Adrian Salamon już do mnie nawet napisał, że na PGA robimy streama, gdzie robimy wspólną nutkę. <laughs> Także będzie mega dzicz. Oczywiście przystaję na to, ponieważ na ostatnim streamie Meduska miała 8 koła ludzi, więc myślę, że no też <laughs> to trzeba zrobić taki kurwa cross. Ewidentnie trzeba zrobić taki cross. Nie no, żartuję. Oczywiście nawet jak Adrian miałby 200 widzów, to i tak byłaby robiona nutka. Tylko na stream. <laughs> Ale Kongo. Nie no, świrowałem. Świry. No i co? I myślę, że Meduska będzie niedługo w YFL. <laughs> Muszę tylko zagadać z szefem, ale jesteśmy na dobrych, kurwa, na dobrej drodze negocjacji. Chuj z tymi shotami. Marcin NAJMAN.
Obalę cię, nakładę ci sęków i tyle będzie z tego twojego
Tytuł filmu to jest Marcin NAJMAN, ekspert od low kicków.
kozaczenia. Więc stul tą japę.
Jeżeli jesteś taki kurwa kozak, no to przyjedź w sobotę lub w niedzielę.
Kurwa, muszę mieć nowe bindy, nie? W chuj, miałbym cały wachlarz na Stream Decku różnych odpowiedzi na resp zjebów. Przychodzi mi chłop, a ja od razu puszczam to.
Jeżeli jesteś taki kurwa kozak, no to przyjedź w sobotę lub w niedzielę do Częstochowy, pójdziemy sobie na matę, założymy sobie rękawice do MMA i sobie zrobimy sparingek.
Dziękuję za drugi miesiąc.
Obrzydliwy fraglesie.
No i może, nie wiem, no, czy to jest w ogóle do ogarnięcia, ale później zastanów się, czy może jakiegoś kopnięcia się nauczyć. Najprościej pewnie będzie ci wykonać low kick, czyli niskie kopnięcie na udo. Pokazywał ci to ktoś kiedyś, słyszałeś, że o czymś takim w ogóle? Znasz angielski low kick, co to znaczy niskie kopnięcie i zadaje się to.
Wow!
Walkę teraz przyjął bardzo mocny prawy i lewy sierpniowy Marcin Najman.
Pa!
No i czyżbyśmy mieli
O kurwa, kurwa, złamałam picie.
kontuzję.
Znowu wygrał Marcin Najman, tak jak mówił o walce MMA, teraz też obijał Przemka Saletę, niestety kontuzja, no nie z jego winy, znowuż będzie werdykt na korzyść Przemka Salety.
Tyle ci mogę pomóc.
O kurwa!
Kłopoty, kłopoty Najmana! A w tej chwili próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński. Mariusz Pudzianowski! Mariusz Pudzianowski okłada Najmana. Hammerfisty spadają na głowę Najmana. Koniec walki! Mariusz Pudzianowski!
Kurwa! Spokój!
Tu gdzieś widzisz grubasa?
<laughs> Ej, w chuj bym pooglądał kompilację wypowiedzi Marcina Najmana, nie?
Obalę,
On mnie w chuj bawi, jak on mówi. Oczywiście nie, że bawi mnie on. Nigdy się nie śmieję z pana Marcina Najmana, tylko sposób doboru słów jest taki mega, wiecie.
kładę ci sęków i tyle będzie z tego twojego kozaczenia, więc stul tą japę.
Jeszcze raz tylko początek.
Jeżeli jesteś taki kurwa kozak, no to przyjedź w sobotę lub w niedzielę do Częstochowy, pójdziemy sobie na matę, założymy sobie rękawice do MMA i sobie zrobimy sparingek.
Dziękuję za Prima. <laughs>
Natomiast ludzie, nie mam pojęcia jak, doszli do tego, że na Twitchu jest zakazane słowo p***ał.
Jeszcze może zaczniesz
Nie, nie. Słowo p***ał jest zakazane, gdybym używał go w kontekście negatywnym. Tak samo słowo cel.
Nie mam z tym nic wspólnego, przepraszam, że to po prostu się pojawiło na tym streamie. No nie skomentuję tego, przepraszam was bardzo. Trochę kurwa go poniosło. No nie używamy takich słów, tak? Nie używamy takich słów. No natknąłem się na ten shot, ponieważ miał 1000 wyświetleń, myślałem, że jest legit, szczególnie, że to pan Wardęga.
Jeżeli powiem cel znaczy coś bardzo negatywnego, ja
Oj, może tego nie oglądajmy, nie oglądajmy tego lepiej. Myślałem, że jakoś to naprostuję, aczkolwiek no nie. Nie czekajcie, muszę coś zobaczyć. Tylko nie mogę wam tego puścić, nie?
tak samo słowo cel. Jeżeli powiem cel znaczy coś bardzo negatywnego, ja za to nie mam bana. Natomiast gdy powiem do kogoś tym słowem, to wtedy ban jest. Ale zobaczcie,
Nie mogę tego słuchać. Oglądałem właśnie newsy o Polsce i mega nakłamali, nie? Aż mnie to rozbawiło, ale to był taki w ogóle z telewizji program. A z czego nic mnie nie bawiło. Serio, no mogę wam pokazać, co oglądałem. O kurwa, no.
Nie wiem, czy... Nie ma tego już tutaj, nie? Chciałem tutaj, wiecie, żeby było, ale nie ma już tego tutaj. Niestety z tego jak coś się nie śmiałem, co tu jest. Żeby było jasne. Dobra, może wróćmy, kurwa, do oglądania tutaj Masny Świat Boxdela.
Michał, jaki trening, jaki incline?
Słuchaj, no robimy sobie tak, incline 7,5, prędkość ustawiam na 3,5 do 4.
No to tak nudno.
Kurwa, chłopie!
Nudno, bo nudno, ale
Nachylenie 11 albo 12, prędko 6 i zapierdalaj 30 minut. Nie no, ja idę robić crossa z Mandziem, bo tu trzeba Baronowi wytłumaczyć. Ty też byś coś rzucił?
trzymują.
No ja akurat zrzuciłem. Cały, cały kilogram. Też crossa z Mandziem bandura załatwimy.
Cała Polska czekała na ten moment. I co, Michał, ściągamy koszulę.
Mamy.
Oż, stary! Stary! Ale ciebie jest mniej! Stary, dobra, stań prosto, wyprostuj się ładnie.
Dobra porównanie.
Prosto, prosto, prosto. Do mnie prosto.
Jest mniej, nie?
Głowa do góry, głowa do góry, dobrze. Bokiem teraz.
O kurwa.
Nie, stary, jest giga różnica.
A to dopiero miesiąc, nie?
A to dopiero miesiąc prawdziwej pracy, 3,5 tygodnia.
Nie, schód.
Łapka, pompa, tu nawet nie jestem w stanie na całą
Chodź, chodź, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
On się tam nie mieści.
szerokość wyjść.
Złapmy cię tutaj, siema Wolfik, kto tam? Ty to ty jest potężny, ale dobra, pokaż się. Dobrze wyglądasz, Michał.
No jest lepiej na pewno.
Jo, dobrze wyglądasz, Michał.
Jest zajebiście. Piona, stary. Zajebiście jest. No stary, no jest fest różnica, nie ma co.
No grubszy jest po prostu. Nie no, jest różnica, jest. Zeszło mu trochę. Ale no kurwa, jaką chcecie różnicę, jak on to mówi, że 3 tygodnie zapierdala. No to nie będzie kurwa różnicy, chłopie. Jakiejś takiej kurwa diametralnej.
Z racji kompleksu, jakby tuszy i tak dalej, okłamywałem sam siebie z tym, że ważę mniej niż w rzeczywistości.
Nie mogę sobie wyobrazić chudego Boxdela.
Mam obronny?
Znajdźcie widzowie ten shot, jak on siedzi gdzieś kurwa na jakimś asku i mówi, że tak siedzi, tak o, czekajcie. Taki jest taki, że ma tak wszystko tutaj. Ten w takim long sleeve i mówi: nie chcę być pizdą jak połowa chłopczykiem, coś takiego, jest taki shot. Taki w takim long sleeve jeszcze tak siedzi. Taki kurwa tu jest opięte wszystko. I tak. Znajdźcie to, błagam. To chyba nie jest to, kurwa. A on jeszcze był w takim long sleeve'ie, ale tu też coś jest. A ja, to może być to. To może się pojebało z long sleeve'em, że on siedział z tym uszkiem i pierdolił.
Bo nie chcę być pizdą jak 90% społeczeństwa mężczyzn.
Chłopców.
Mężczyzn, chłopców.
Wow! A szczypior! Nie, on widzowie nigdy nie będzie taki szczypior już jak na tym filmie. On będzie taki, tylko ewentualnie się wychlasta bardziej, nie? Bo on ma te kurwa mięśnie, chłopie. Ten tłuszcz musiał się nosić przez tyle lat, kurwa, że tam się zbudowały mięśnie. To on genetycznie jest taki szeroki też.
Ale za jakieś pół roku nagramy jeszcze film, żeby zakończyć trylogię, bo mieliśmy gruby świat Boxdela, masny świat Boxdela i szczupły świat Boxdela.
Okej. Okej. Czyli jeszcze
Taki
No, nie wiem, czy trzeci film wyjdzie.
szczupły ten.
<laughs> Nie no, żartuję, trzymam kciuki.
Dobra, Michał, to tak.